To niby proste, zakładasz buty i biegniesz. Warto jednak zadbać o kilka rzeczy. Załóżmy, że jesteś początkujący i zaczynasz od kompletnego zera. Twoim celem jest przebiegnięcie 10 km. No dobra, ale spróbuj najpierw biec przez 10 minut. To powinien być Twój pierwszy etap. Nie szarżuj, nie wystawiaj od razu swojego organizmu na próbę. Zacznij naprawdę spokojnie. Na początku lepiej biec mniej niż więcej. Niech to będzie lekki trucht lub marszobieg. Aby przyzwyczaić swoje ciało do wysiłku, na przykład co pół kilometra przejdź do minutowego marszu, aby odsapnąć. Przerwy są istotne. Jeśli nigdy wcześniej nie biegałeś, nie oczekuj, że od razu będziesz w stanie biec długo i nie męczyć się przy tym. Musisz dać sobie czas. I najważniejsze, czyli obuwie. Nie musisz od razu wydawać 1000 złotych na najlepsze obuwie dla pronatorów, ale jednocześnie nie wychodź na bieg w poszarpanych trampkach. Twoje buty do biegania powinny być wygodne, stabilne, lekkie i zapewniające komfort w trakcie biegu. Okazuje się, że bieganie nie jest wcale takie ciężkie, a 10 km takie straszne. Musisz tylko przetrwać ten krytyczny moment.